Siemanko, kolejny mecz w ramach Ligi Drużynowej. Paweł999k kontra jkk89, pojedynek na szczycie, można powiedzieć. No, powiedzcie mi, gdzie indziej można zobaczyć dwóch zwycięzców kolejnych miesięcy Road to Paris, grających naprzeciwko siebie. Garant kontra Garant po raz kolejny, czyli kolejny mirror match. Co ciekawe, zwróćcie uwagę, że Garant jest bohaterem, którego JKK w ogóle nie grał na ostatnich wygranych przez niego Road to Paris, czyli bardzo sprytnie z jego strony, ponieważ zadeklarował tutaj bohatera, którym tak naprawdę nie będzie grał. To było tyle istotne, ponieważ trzeba było pokazać swoje talie. Wydaje mi się, że w Road to Paris takich zasad nie ma. Ok, zobaczymy, jak to się potoczy. Pierwszy mecz wygrał Paweł999k. Nie było tam dużej przewagi, no ale przy takich zawodnikach oczywiście nie może być wielkiej przewagi. Końcowy atak za pomocą ołtarza Aszy usunął jednostkę przeciwnika. No, bardzo ładne zagranie. No i teraz zobaczmy, co tutaj będzie wyprawiał JKK. Ma dwie bulwy do detonacji razem z Tygodniem Umarłych. Jest rozwidlony pocisk, jest HQ. Nie wygląda to najgorzej. Jest niewolnik nienawiści. No pytanie, co będzie chciał zagrać. Dosyć logiczne byłoby zagrać dwie jednostki za dwa. Tak, żeby maksymalnie wykorzystać swoje surowce, jednocześnie zagrać bulwę. Chociaż w zasadzie można było zagrać bulwę, a następnie... No, tylko że nie wystawimy niewolnika nienawiści w tej samej, że tak powiem, zanim to zrobimy, więc w zasadzie moglibyśmy wystawić bulwę, zdetonować ją, no a dopiero w kolejnej turze mielibyśmy szansę wystawić niewolnika, pomimo że odzyskalibyśmy jeden surowiec. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. To wydarzenie ono pozwala odzyskać surowce ze zniszczonego stworzenia równe połowie jej kosztu. No i proszę, bardzo ładnie Paweł tutaj od razu poradził sobie z niewolnikiem nienawiści. To jest dla mnie bardzo dobra jednostka, no ale właśnie w takich meczach, mirror meczach na garantach, ona się nie do końca sprawdza właśnie przez te bulwy, które idealnie ją kontrują. No tutaj z kolei bardzo ładna kontra czyhającego w mroku za pomocą maniaka ogni piekielnych. Jednostka świetna moim zdaniem. No i tak widzicie, w tej chwili bardzo wyrównany pojedynek. Panowie tutaj bardzo ładnie destabilizują te swoje ruchy. Można powiedzieć, świetna kontra na wszystko, co zrobi druga strona.
No i proszę, kolejna kontra z perspektywy bulwy. Bo te bulwy są bardzo pożyteczne w momencie, kiedy niszczymy te stworzenia bardzo drogie. Jednocześnie odzyskujemy swoje surowce, możemy coś tam sobie jeszcze zagrać, no bo tak naprawdę jeżeli zabijamy taką bulwę z tygodnia umarłych, tracimy tylko jeden surowiec. A pamiętajmy, że tutaj jeszcze panowie mają całą masę czarów, jakichś takich niskich remowali na pojedyncze jednostki. W związku z tym to jest bardzo fajne, ponieważ łatwo mogą taką bulwę też zdetonować nawet bez tygodnia umarłych. Ale tutaj domyślam się, że każdy z nich gra po 3-4 tygodnie umarłych, no garant kontra garant, więc w zasadzie te tygodnie cały czas będą gdzieś tam na polu bitwy. No i pojawił się Hikyu. Pojawił się Hikyu, a to znaczy, że mamy wreszcie obszarowy wybuch. No i zobaczmy, co teraz zagra Paweł. No, czyhający w mroku raczej przed Hikyu to nie będzie dobre rozwiązanie, więc musi pójść do pierwszego rzędu. Ciekawa opcja jest granie tych rzeźbiarzy losu. Zwróćcie uwagę, że cała masa zawodników gra tych rzeźbiarzy. No to są dosyć fajne jednostki, strzelcy, których można fajnie podboostować. Tak w tej chwili wyrzucił słoneczną rodzicielkę Paweł 999K JKK-owi. No i zwróćcie uwagę, że rzeźbiarz losu dostał plus 4, w związku z tym 14 do 8. No i wydaje mi się, że poszła detonacja, dokładnie. Czy pójdzie jeszcze jedna detonacja? Nie, tym razem zagra już maniaka ogni piekielnych. Troszkę blokuje tutaj ten damage za pomocą Hikyu. Pamiętajcie, że jest ten obszarowy wybuch, no ale w tej chwili nie było ataku, ponieważ rzeźbiarz nie mógł zaatakować. No już tutaj Paweł widać się obawia troszkę, JKK, przepraszam, obawia się troszkę ataku Pawła. W związku z tym zobaczcie, że zaczyna intensywnie blokować, ale przejął kontrolę nad stołem. No i dosyć ciężka sprawa, bo zobaczcie, że Hikyu tam dosyć mocno dokokszony zawodnik, nie ma go czym ściągnąć. Paweł w zasadzie chyba szukał jakiegoś możliwości resetu stołu. Domyślam się, że w tej chwili szukał całkowitej możliwości wyczyszczenia stołu, ale nie dobrał odpowiedniej karty. Nie ma siewcy zagłady. No, w związku z tym dosyć nieciekawa sytuacja z jego perspektywy. Można powiedzieć, że był taki fragment, gdzie wydawało się, że ma dużą przewagę, ale potem dosyć dobre zagranie z perspektywy JKK-a, no i troszkę tutaj uciekło to zwycięstwo. No i pytanie, co teraz? Nie ma odpowiednich kart w tej chwili, jest rozwidlony pocisk. O, zdecyduje się kontrolować Hikyu, który będzie go tutaj mocno trollował. No i udało mu się, zniszczył swoją jednostkę, ale jednocześnie nie ma już tego obszarowego wybuchu. Ale no bądźmy szczerzy, to nie była taka runda, jakiej Paweł by oczekiwał. W związku z tym wydaje mi się, że w kolejnych turach będzie liczył intensywnie na siewcę zagłady. Na JKK jeszcze dwie możliwości Dwie możliwości detonacji za pomocą bulwy. No a do tego jeszcze zobaczcie, że jest maniak ogni piekielnych, także no nie za ciekawie. Zniszczony swój oprawca chaosu tylko i wyłącznie po to, żeby dobustować rzeźbiarza losu i odrzucić kartę Pawłowi. No i jeszcze cmentarza, tak żeby nie było wywalona jedna karta, żeby uniemożliwić powrót Słowika. Szybki, chociaż tych kart w tej chwili cała masa. No i jeszcze dodatkowo maniak ogni piekielnych, żeby dobić gdzieś Pawła. No, będzie mu bardzo ciężko w tej rundzie wrócić do gry przede wszystkim, bo ten damage tutaj jest dosyć słuszny na polu bitwy. No i tak jak widzicie, szuka, typowo szuka jakichś możliwości, właśnie może jeszcze jakaś bulwa, może coś innego, co pomogłoby mu wrócić do gry, no ale no w tej sytuacji niestety nie za wiele może zrobić. Dwa surowce. W zasadzie zblokował najmocniejszy damage. Ale teraz tak, rozwidlony pocisk po stronie Pawła, no i jeszcze jeden oprawca chaosu, którego można łatwo zabić. No i dokładnie to będzie robił Paweł. Boostuje do 4. Atakuje, wbija piąty damage. No i w zasadzie jak pozbędzie się... A jeszcze w ten sposób, żeby nie dać możliwości. No ale zobaczcie, wydaje mi się, że to już jest zabawa, ponieważ miał rozwidlony pocisk. Mógł spokojnie dobić tą jednostkę i wbić 3 punkty maniakiem ogni piekielnych. Wystarczyło, żeby wcześniej wykorzystał ten rozwidlony pocisk, żeby tutaj cokolwiek zniszczyć, więc trochę powiem szczerze, taka... No nie powiem, ale moim zdaniem tak troszkę frywolnie zagrał JKK, bo gdyby teraz siewca pojawił się na stole, to mogłoby to się naprawdę bardzo mocno odwrócić. A jestem pewien, że był w stanie wykończyć tą jednostkę, bo tutaj miał pocisk na ręce, miał jeszcze coś, miał rozwidlony pocisk, więc w zasadzie tutaj te 3 punkty damage'u z tego maniaka, chyba że ten maniak już atakował, no to wtedy już no nie ma tematu, prawda? A chociaż nie, no ten maniak ogni piekielnych zaatakował bezpośrednio w tego Lili Sukuba. Także moim zdaniem już JKK mógł to wygrać. No proszę, teraz jeszcze zgarnął damage z niewolnika nienawiści. No i zobaczcie. No w tej chwili można powiedzieć, że z jego ręką no nie będzie miał problemu, żeby poradzić sobie z tymi jednostkami. Dokładnie, detonacja jedna, druga, 3 punkty damage'u, idealnie tyle, ile było potrzeba. No ale powiem szczerze, troszkę mnie zdziwił JKK, że nie wykorzystał tej jednej okazji. No chyba że gdzieś tam czegoś nie zauważyłem, ale to już wy powiecie lepiej niż ja. Okej, dzięki za dzisiaj. Za chwilkę trzeci meczyk. Siemanko.